Czy jeszcze żyjesz?
Cześć kochani, z tej strony Sylwia, Shiny Syl, witam Was w nowym vlogu i mam tutaj coś, co może powiedzieć, że jestem crazy, ale przezorny zawsze ubezpieczony. I jest to, słuchajcie, dywan, znaczy takie, takie coś pod choinkę.
Mam... O Boże!
Takie najfajniejsze rzeczy ze sklepów znikają, te świąteczne, w sekundę, więc...
Znaczy, ogólnie ja myślałem, że jestem świątecznym freakiem, ale po prostu tak podbiłaś normy w tym roku.
Ej, ale wiesz, że tak, zamówiłam jeszcze y, właśnie te dywaniki i chusteczki. Chusteczki takie z choinkami na stół wigilijny i wiesz, że ich nie ma?
Ukradli.
Nie no, ale ej, mieliście tak kiedyś, że przyszła do was paczka bez jednej rzeczy? Bo ja nie wiem, czy ktoś zapomniał wsadzić, czy oni mi teraz uwierzą? Będę do tyłu sześć dziewięćdziesiąt dziewięć! Chusteczki. Mech. Dobra, no to tak, mam tu dywaniki, bo nasz dywanik już wołał o pomstę do nieba. On tak stawał na swoich rantach i robił tak.
Ja go czasem prałem. Ja go czasem prałem.
Wymieńcie mnie! E, ale Cyrylu, on miał dwie, pra- dwie plamy, miał już niespieralne.
<laughs> Nie powiem od czego.
Od czego?
Od żygów Oliwiera.
Serio? To faktycznie mogliśmy tego nie mówić. No to tak, zaczynamy nowego vloga. Co tu się będzie działo? Pokażę wam sposób na sprzątanie czegoś, czego się nie...
Dobra, powiedz od razu, że zabierzesz, że zabierzesz na zakupy do Witkaca. No przecież to...
To też! To, ale tak, po, po kolei. Na sprzątanie czegoś perfekcyjna pani domu przed świętami się to przyda, super sposób. Będzie sposób na to, jak po tym sprzątaniu zadbać o dłonie, żeby było jak po spa.
Ej, Syl, a...
Pojedziemy do Warszawy, będziemy rozwozić Cyryla książkę. Będą same przyjemne rzeczy. Mam nadzieję, że się będziecie dobrze bawić. Pamiętajcie o łapkach w górę. I co? Coś chcesz jeszcze powiedzieć?
No nie powiedziałaś o Witkacu i o tym, że idziemy do Dzień Dobry T V N.
No tak, jedziemy do Warszawy, bo Cyryl został zaproszony do Dzień Dobry T V N w dniu premiery swojej książki. A przy okazji, jak to robimy coś dla Cyryla, to robimy coś dla mnie. Ale on sam to wymyślił. On jest po prostu fajnym mężem, co ja mogę na to poradzić? Serio, to nie był mój pomysł, żeby iść do tego Witkaca. Ja tylko chciałam okiem tak rzucić, tak trum, trum. Zabierz ten dywanik, on idzie, bye. Jeszcze mamy taki.
Taki będzie ładny na zdjęciu.
Nie.
Różowy.
Tak? No dobra. To czekaj, Oli. Ten. Ankietka.
No właśnie.
Który? Szary czy różowy?
Ró- różowy.
A może dwa?
No dobra, to będą szary i różowy.
Oli, który wybierasz? W sumie ten różowy pasuje do ścian.
Różowy.
Pasuje bardziej do tych pudełek na rzeczy.
I do ścian.
Tak,
No.
To co, różowy?
pasuje. I pasuje do ciebie do bluzki.
Racja.
Wypróbujmy. Mięciutko, wygodnie.
A tu krab.
To rak.
Krab.
Krab?
No krab, Oli ma rację.
No, myślałam, że rak.
Uszczypnął cię.
No, dotknij tu. Au! Uciął w paluszek. Haps! Haps! Krew mi leci.
Jeszcze.
Au! No, buziaczki w paluszek daj moje miłośćki. Idziemy może stąd, co? Mailuję tutaj z konsultantem na czacie. Czekałam bardzo długo, ale jest miło, ponieważ pani zwróci mi za te chusteczki. Nie ma możliwości wysłania brakującego produktu, więc zrobię tak, jak tutaj proponuję. Po prostu zamówię te chusteczki jeszcze raz. Ostatnio zauważyłam, że kaloryfery jakoś brzydko pachną. I wiecie co? Zorientowałam się, że one nigdy w środku nie były czyszczone, tylko z góry odkurzane, no ale jednak w środku jest kurz. I na Allegro kupiłam szczotkę do kaloryfera. Tak wpisałam w wyszukiwarkę szczotka do kaloryfera czy szczotka do kaloryferów, no coś takiego. W każdym razie wyskoczyła. Ona jest teraz zgięta, bo tak przyszła, oj, ona jest zgięta, bo tak przyszła w przesyłce, ale ją się prostuje, bo ona jest na takim drucie. O, ugh. Okej, zdjęłam ten bok, tak po prostu go podważyłam i już widzę, że bez problemu zdejmę tę górną i <laughs> zobaczcie, co tu się dzieje. No mega żmudna robota, bo zobaczcie, w każdą tą dziurkę trzeba to włożyć, ale no chyba nie ma na to innego sposobu. Wyciągam mój krem Physiogel z łazienki, idziemy robić domowe spa. Ja już Wam pokazywałam go nieraz. Genialnie sprawdza się do skóry suchej, takiej skłonnej do zaczerwienień, do podrażnień, bo ją po prostu koi. Teraz mamy ogrzewanie, więc skóra potrzebuje mocnego nawilżenia, bardzo mogę Wam go polecić, ale zobaczcie, do czego jeszcze go używam. To zapraszam Was do mojego małego domowego spa.
Chcieliśmy coś wszamać na szybko w Złotych Tarasach i Syl bardzo to rozśmieszyło, że w preclowni <laughs> nie ma precli.
Zobaczcie, dekoracje. To strasznie zabawne. Ja chciałam wracać, ale...
Nie wiem, czy jeszcze innych ludzi to tak bawi, ale te tutaj bawi to bardzo.
No bo zobacz, dekoracja powinna być ładna, to jest taka wyrwana kartka.
Zamiast do Vitkaca poszli do Kerfa. Cyryl próbował mnie namówić na knajpę, a ja mam taką ochotę na skyr i bułkę, że się nie dałam.
Słuchaj. Raz żywiecką, raz rybski.
Raz kabanosik.
Się żyje.
<laughs> Więc zaraz śmigamy po prostu do hotelu, ale nie, nie wiem, co zrobimy jeszcze po drodze. A prowiant jest i najważniejszy punkt programu, uwielbiam. Cyryl stwierdził, że potrzebuje czapki, więc jesteśmy w H M i zobaczcie, tu jest normalnie Sylwester już. Słuchaj to, Cyryl. Normalnie Sylwester. Wszystko błyszczy. Wow. To już trzeba kupować? Nawet, nawet spodnie są z diamentami.
Zaraz, zaraz wykupią.
To co, jedziemy na górę. Zobaczcie, jakie czaderskie. Super jest ten top. Fajna stylówka. Ta chyba nie starczy na uszy. <laughs> Modna, ale na uszy nie. <laughs> Szukamy innej. W Wawie się dzieje. Pełno jest tam ludzi, kolejka, bo tam na scenie jest Doda. O, na tronie takim, zobaczcie. Tam. <laughs> To jest czapka, jaką kupujemy od lat i ja ją też często noszę.
Nie.
Nie? Ty chcesz taką? A nie tą?
No nie, to jest za ciepło.
A to masz jeszcze cieplejszą. Ogólnie wiecie co?
Nie.
W H M są bardzo fajne czapki na męskim. Ja właśnie często kupuję dla siebie na męskim. O, zobaczcie, nawet są takie kolory. Fiolet. Godne polecenia. Te miętowe jakieś śliczne. I do tego jest, zobaczcie, szalik. I też na H M męskim można znaleźć naprawdę fajne skarpetki. Na damskim czapki też całkiem klawe, ale zobaczcie to. To jest torebka, która bardzo przypomina model od Celine. Kosztuje, słuchajcie, sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Naprawdę niezły model. Śliczna jest. Są też takie paski z tym samym wzorem. Taka pikowana torebka i jeszcze wam pokażę czarną. Tak wygląda ta czarna. Szkoda, że nie jest skórzana. Która waszym zdaniem ładniejsza? Czarna czy ta w krateczkę?
Łe, od piąte.
Piąte. Jak zwykle ja zawsze proszę o ładny widok. To jest mój stary sposób.
Nie, ale nie było właśnie z ładnym widokiem. Pan powiedział.
No ale pan powiedział, że przynajmniej jest od ulicy, a nie wiesz, gdzieś tam.
Od kuchni.
Od kuchni. I tak. Zawsze proszę o ładny widok i czasami się udaje. <laughs> T V N załatwił nam hotel. Świetny. Uhu, będziesz miał widok na mnie pod prysznicem.
Nie, albo ty na mnie.
No fajny widok. Ja jestem zadowolona. Jest wysoko. Widać coś, jest git. Super. Fajne, bo w ogóle wtedy można mieć światło dzienne w łazience, która nie ma okna. A można sobie zawsze zasłonić.
Jedziemy windą!
Nie do nieba, tylko do T V N-u.
<laughs>
<laughs> Ogólnie nie spodziewałem się, że to tak wszystko wygląda od środka. Wygląda fajnie. Zobaczymy pierwszy raz na żywo prowadzących.
Ale jakie to są lampy, zobaczcie.
<laughs> No, po make-upie takie szmery, bajery. Jeszcze pół godzinki.
Na gorąco.
Jesteśmy już po, kurczę. Ja w ogóle myślałem, że się będę o wiele bardziej stresował, a jakoś tak, nie wiem.
No tyle trenowaliśmy, że byłeś obcykany.
Nic nie trenowaliśmy, jechaliśmy na wolno, co ty tu zdradzasz.
Taka jest oficjalna wersja. W ogóle to są drzwi, na których tyle chciałam zdjęcie. Ale powiedz o swoich emocjach.
To, to były ogromne emocje i...
Mówiłeś przed chwilą, że się nie stresujesz.
Nie, to były ogromne emocje przed, ale jakoś rano dzisiaj tak wstałem i sobie myślę, kurde, to nie jest matura, to nie jest egzamin wstępny na studia czy tam na zakończenie aplikacji, tylko to jest, to są jakby moje urodziny i muszę się cieszyć.
To jest, mówisz o swoim zawodzie, o swojej książce, co może pójść nie tak?
I wszedłem w tryb radość i sukces. No i kurczę, poszło jak spłatka. No to, to jest, słuchajcie, w ogóle cudowne doświadczenie. Nie sądziłem kiedykolwiek, że tak się potoczą moje losy.
A będzie jeszcze tego więcej, jeszcze lepiej, już ja o to zadbam. Cyryl to jest solidna firma, on obiecał i mówi, no chodź pójdziemy, obiecaliśmy, więc dzięki niemu idziemy wam ponagrywać, bo pewnie wiele z was niektóre rzeczy chce zobaczyć na żywo i w kolorze, a nie ma opcji.
Na pewno wiele osób, a na pewno jedna osoba ta tutaj.
Więc come on! To jest teraz model bardzo, bardzo na czasie. Ona jest nieduża, ale wydaje się być pojemna.
Ty, Syl, ja nie wiem, o którym modelu my mówimy.
O tej, o tej.
O tej, z którą, od której zacząłem, tak?
Coś, no tak. Ona jest w wielu kolorach i się na niej dużo dzieje, bo zobacz, ćwieki, te zamki, łańcuchy, lusterko. Ale to jest teraz hot model.
Jak w mojej książce, tam też się dużo dzieje.
Dokładnie tak.
Co, fajna?
Fajna skóra, która się nie będzie rysowała. To jest ważne. Pancerna. Te są super i w ogóle ta wielkość jest ekstra. Trochę podobna do Jacquemusa, jeśli chodzi o kształt.
Właśnie kojarzy mi się, że masz coś podobnego.
Tylko ta jest pewnie droższa pięć razy. Napiszę na ekranie, zgoogluję.
Dobrze, że masz tą inną, tańszą.
Dobrze, mam tą inną, ale śliczna. I ta też się nie będzie rysowała, a ta? Ta może, chociaż nie jest taka, że się rysuje od patrzenia. No i w ogóle są też crazy kolory, jest na przykład neon. A tu taki już bardzo elegancki model, który z Balenciagą absolutnie mi się nie kojarzy. Wygląda na pojemną.
Dasz wiarę, że mi się też nie kojarzy?
<laughs> O, fajnie. Ta jest pojemna i bardzo ładna. Dobra, zobaczmy od razu, ile kosztuje. osiem dziewięć dziewięć dziewięć. Nie mało, nie mało, ale piękna to jest, muszę przyznać. Kolorek śliczny. Jest jeszcze mniejsza niż tamta w tym samym klimacie. I koszyki są.
Taki dość sztywny, ale konkretny, ładnie spleciony. I są, widzę też koszyki z takiej plecionki z tworzywa lakierowane, więc łatwo się będzie je czyściło. Jezu, kiedyś takie nosiło się w podstawówce.
Takie spinki? To, to dzieci, moja siostra takie nosiła.
Tak. I kiedyś takie spinki mi obcięły włosy, bo miały takie zadarcie, że mi się obcięły włosy od niej. Miałam taką dziwną grzywkę. O ja. To jest piękne. Uwielbiam masywne naszyjniki. To jest prześliczne.
O ja, jak do skakania.
On jest dziwny. To się nie ugina. Ciekawe, jak się w tym chodzi.
No na pewno się trochę ugina, to się tak mikro ugina pewnie.
Może tak.
Na czterdzieści kilo, na siłę, nie wiem, pięćdziesiąt kilo, a nie na siłę twojego kciuka.
Mój kciuk jest bardzo silny. O.
Fu.
No to też takie rozklepiochy.
No dobra, ale nie widać palców przynajmniej.
W Bottedze chciałam wam pokazać torebkę, która bardzo chodzi mi po głowie, ale niestety ostatnio podrożała bardzo dużo. O jedną trzecią, więc mój entuzjazm spadł, ale jest śliczna.
A jest tutaj?
<laughs> Mm? Dzień dobry.
Dzień dobry. No. To kupujemy?
No nie wiem, jest śliczna.
Ja nie czuję.
Taki idealny rozmiar. Taki mały, jak lubię.
Serio, bym nie powiedział, że to jest torebka, jaka ci się podoba.
Bardzo mi się ona podoba. W jakiej ona jest cenie? Za duży klasyk.
To jest klasyk?
No. Tak. Kilka torebek, które noszą skandynawskie blogerki. Jak jeden mąż.
I ty jesteś skandynawską blogerką, tak?
Nie, ale ich styl bardzo mi się podoba i to jest właśnie ta Jodie i to jest właśnie ta torebka Saint Laurent. Tutaj ona stoi. To jest właśnie ta, którą te wszystkie blogerki, one mają naprawdę Jodie, tą, jakąś Chanelkę. Do, dosłownie ileś takich profili obserwuję.
Teraz spiąłem, jak pomyślałem, że chcesz kupić torebkę.
To po co ty mnie tu zabrałeś?
Jak dla Barbie.
Nie wiedziałam, że jest mini. Słodka, o jednak ona słodziutka.
No ale tutaj nawet telefonu nie zmieścisz.
To to szczegóły.
Chyba że taki mały.
Twój.
Mój.
pięć pięć zero dziewięć, ale ona jest ładna. Tylko ta jest taka z takiej surowej, to zobacz, jakie ma ślady.
Jest taki, że on się stręczem gryzie, nie? I to jest ładne.
Co to może być, żono?
Tata, mama, to dla mnie.
Dwa takie wielkie pudła. Oli, idź po, idź po nożyczki.
No.
Co to jest?
Jest to książka. Gotowa.
Pachnąca.
Pachnąca, żartuję. <laughs>
Oliwier, przeczytaj, co tu jest napisane. Krzycz, jeśli żyjesz.
Krzyś jeszcze żyjesz.
Cyryl i...
Sone.
Tak!
Krzyś jeszcze żyjesz, a ja cię ją tutaj przewrócić.
Właśnie rozwozimy z Cyrylem książki. Jedną, oso- jedną z osób, którą obdarowaliśmy, jest tutaj Ewcia.
Tada.
I ona tworzy świeczki i powiedziała, że chce nam się odwdzięczyć, więc jest nam bardzo miło.
Tak, będzie też
A jesteśmy na Gdańskiej Osowie, bo poza tym, że Ewa oczywiście wysyła, ja wam dam linka.
w Instagramie można mnie znaleźć, także zapraszam serdecznie.
Więc ja wam to podlinkuję, a teraz wam pokażę.
Te świeczki są piękne i to bardzo tak super estetycznie wygląda, bo one wszystkie są w jednym kolorze, czyli no, pasują do wnętrza zawsze, bez względu na to, na jaki się zapach zdecydujecie.
No. A zobaczcie, teraz wam pokażę prawdziwy hit, który moim zdaniem będzie taką super inspirką na święta. Zobaczcie, to jest świeczka z marmurową przykrywką. No to jest cudo. Dostać coś takiego, to jest radocha naprawdę, bo to jest, wygląda tak posh.
No, mega. Ale one no wszystkie są takie milion zapachów, a każdy wygląda tak samo, nie?
A tu ja właśnie wybrałam ten happiness, bo, bo Ewa podpowiedziała, że on jest inspirowany zapachem La Vie est Belle, a ja go bardzo lubię i ten pachnie tak elegancko po prostu.
Bo jesteś radosna. Świeczki powstają właśnie w tym miejscu i to jest taki jakiś wielki gar do roztapiania, tak? I do mieszania tego wszystkiego, no.
Tak jest, topielnik profesjonalny.
I ja w życiu nie widziałem, jak się robi świeczki.
Więc tu macie taki backstage.
A tu jest, to wszystko jest takie true. No.
Tak, no Ewa to robi sama i zobaczcie, ile wkłada serca, sama wszystko zaprojektowała.
Bo to najpierw była pracownia, a teraz się przekształciła jeszcze w taki mały sklepik i to jest super właśnie.
Tak, sklepik, więc można przyjść i ja doradzę, jeśli chodzi o wybór zapachu, bardzo chętnie.
I pewnie też opowiesz, jak to robisz, jakby ktoś był ciekawy, nie?
Oczywiście, bardzo chętnie. Z największą przyjemnością robię to z serducha, z pasji, także no, bardzo chętnie się też tym dzielę i świetnie, że, że będzie mogło pójść dalej.
No ja się cieszę, że my tak, wiesz, przypadkiem do ciebie przyszliśmy i akurat stwierdziliśmy, nagramy, żeby pokazać, no bo ja sama nigdy nie byłam w miejscu, w którym powstają świeczki.
Ja też nie.
A tu jest osoba, która je wymyśliła, zrobiła i faktycznie ty robisz to z serducha.
No. Mi w ogóle przyszedł pomysł na zbrodnię, jak zobaczyłem ten garnek do świeczek.
Jest!
<laughs>
<laughs>
Może będzie jakiś wątek świeczkowy się przewinie,
Kolejna książka,
Jak, jak w pachnidle.
przewinie w którymś, w razie czego.
Świeczkowa Ewa.
Przyjadę do ciebie po wiedzę fachową, nie?
A Cyryl, już Jeszcze nagraj koniecznie te kominki, bo znaleźć ładny kominek do topienia wosku.
Tak.
Ja kiedyś szukałam, to nie jest łatwa sprawa, a zobaczcie, jakie to są śliczne.
Tak, bo one jednocześnie są
No.
Widzicie?
lampionami, więc, e, więc tak piękne dają światło, rozpraszają dodatkowo właśnie.
O! Tutaj, o tak, bo on stał do góry nogami. Już tutaj sobie, pokaż Cyryl, ten kruszycie, ten wosk, dajecie tea lighta i macie i, i taki kominek i przy okazji właśnie tak jak tutaj Ewa mówi. Więc one są naprawdę cudne, a ja kiedyś szukałam i serio ciężko jest znaleźć ładny.
No ja się staram właśnie, żeby one były w formie lampionów, żeby dodatkowo właśnie też dawały światło, nie?
Pięknie.
A to, to, to wtedy tak jeszcze e, daje blasku.
Więc taką mieliście wstawkę z gdańskiej manufaktury Ewy.
Zapraszamy, zapraszam.
<laughs>